Powiedzcie mi, czy to nie za wcześnie? Winogron jest o połowę mniejszy. I dojrzewa już? Ty wiesz, że winogron dojrzewa? Coś za szybko chyba. I to ten duży, czyli chociaż jest o połowę mniejszy. Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
Tak jakby jedzie jakiś. Akurat musiał teraz, jak my jedziemy. No, jedziemy na działkę.
Tak.
Trzeba skosić trawę.
Bo trawa
Winogron poskubać.
jak jest,
Jak jest, nie? Te pędy.
to ja akurat będę kosić, a ty będziesz ten.
Aha, pozdrawiamy wszystkich, co zgadli.
Tak.
Wszystkich ogólnie, ale zwłaszcza tych, co zgadli, którą rocznicę ślubu mamy.
To zgadza. Tak. <laughs>
Mieliśmy wczoraj. Którą, Becia?
33.
333.
Nie 300.
No.
33.
No ale człowiek się tak czuje, nie?
No ja się wcale tak nie czuję.
Przecież żartuję. A. Pozdrawiam panią, która napisała, że Becia jest tak młoda, a robi takie pyszne ciasta, że ona jest przynajmniej 2 razy starsza od Beci.
No.
To pani jakby tak było, to by musiała mieć przynajmniej ze 120 lat. Że jest przynajmniej 2 razy, nie?
Nie, dwa razy to by było 150, bo jak ja mam...
2 razy to jest 100.
Aha. No a ja mam 51, no to by było 151.
102.
Dobrze, to 102. No to raczej...
2 razy to jest twoje plus raz. To jest 2. No. Jeszcze jedna pani napisała, co za chudy kot, jak ludzie mogą tak głodzić zwierzęta.
No, że Bartuś jest taki chudy, że my się nad nim znęcamy, że mu jeść nie dajemy.
No. Niech pani zobaczy w internecie,
To jest taka rasa.
że to jest kot szeszelski.
To tak jakbyśmy powiedzieli, że tak, że ktoś harta głodzi.
Charty są głodzi, no.
No hart jest chudy, no taka rasa, no. I nic, Bartuś ma jedzonko i to ma naprawdę dobre jedzonko.
Tak. I je dużo.
I on je dużo, naprawdę, jak na takiego chudzielca, to on je, uważam, bardzo dużo.
Zresztą,
On potrafi 3 saszetki dziennie zjeść i do tego suchą karmę.
no. No on jest malutki, on 2 kilo waży.
No.
A pani jak tak mówiła, to mogła sobie obejrzeć inne filmy, na których jest karma, jak Bartek wybrzydza, nie? Oj ty, co to?
Oho!
Maja to jest tak mądry zwierzak. Już wszystko wie. Tak, Majunia?
No i tu jest właśnie te głupie światła.
No.
Słuchajcie, tam nikogo nie ma.
Nie, bo to jest spowalniacz tylko.
Tak, tam nikogo nie ma, tam nikt nie, tam jest przycisk, że można sobie przycisnąć. O, będę się zbliżał, a bo tamten się pierwszy zbliżył.
Bo tamten pierwszy podjechał.
Tak.
I ono się przełącza automatycznie.
A tutaj jest przycisk i można przycisnąć i wtedy światła się zapalają.
Patrzcie, jakie pędy puścił. Winogron, jakie ma pędy. To wszystko trzeba poobrywać. No. Ogromne. Patrzcie aż tu. Tu do sąsiadów las. No, rosły jak. Ani borówki. Jeszcze wam pokażę za chwilę. Poznajecie tą panią? Z kosiarką? Ani boróweczki. Ni sztuki. Tu też pędy jak. A co tu się wydarzyło? Nie ma winogronu. Ten co dojrzewał, ani sztuki. Parę kulek zostało. No. Czyli mieliśmy gości. Aha, to dlatego też nie ma borówek. Na ziemi. No pięknie, nie?
Patrzcie, trochę ogórków, pomidory. Tu jakie. Becia, zatrzymaj! Mieliśmy gości.
Czemu?
To nie ma ani borówki jednej, ani na krzakach, ani na dole. I nie ma tego ciemnego, bo w ogóle winogronu.
Jak nie ma wcale?
No oberwany jest.
Ani jednego?
Ani parę kulek zostało zielonych. A te, co dojrzewały, nie ma nic. Ani na krzakach, ani na dole. I to się opłaca, nie?
Tak. I to się właśnie opłaca. Pomidorów nie wzięli, bo pomidory są tanie.
No, a winogron jest drogi.
Pomidory są tanie po 4 zł, a winogron jest po 20, więc...
No trudno. Idę robić winogron. No. Winogron po operacji. Widzicie? Ładny. Wszystko. I fruziek. Tak pościnałem wszystko. Becia mówi, że to może ptaszki zjadły. Zjadły borówki, zjadły winogron. Ciekawy jest. No, widzicie tam jak ładnie wszystko. Tu jakąś dziurę mamy. Ale to się zapełni, jak te moje odrosną, co posadziłem. Patrzcie, ile tego było. Patrzcie, jak truskawki rosną. Piękne. I jakie małe mają pędy. Co nie?
Bo leszczyna je zasłoniła.
No, leszczyna się rozrosła i patrz, leszczyna kwitnie.
No, ale to za późno chyba.
Ale trochę za późno. No. Wszystko się poprzestawiało.
No tak, bo ma małe kwiatki. Tam ma.
No, multum.
Widzisz? Nie wiem, czy to ona teraz powinna kwitnąć?
Ale powiedz mi, to faktycznie nie jest parę orzechów. Myślałem, że tu też były ptaki. <laughs> No, a tu gdzie jest na słońcu, patrzcie jakie maleństwa.
Tak. Wszystko słońce wypala.
Wszystko wypaliło. Tam za deską w cieniu już są ładne. Ale myślę, że w przyszłym roku
Ta leszczyna jeszcze bardziej wyrośnie.
no i to będą piękne truskawki.
A posadziliśmy krzaczka takiego pół metra.
No malutki. Patrz, ta znowu na słońcu tam leży.
No i weź jej coś zrób.
No.
Już.
Susza.
Tak.
Totalna susza.
Ale jaka, zobacz, nie, zobaczcie, jaka ładna leszczyna. Muszę ją z daleka pokazać. A zasadziliśmy ją chyba 3 lata temu, czy 4.
No. Taki malutki krzaczek.
Był taki krzaczek 50 centymetrów.
Patrzcie, co tu nam wyrosło.
I dobrze, bo daje cień.
Przynajmniej ma ze 2,20 już.
I niech cień nam.
Ja mam 1,85 m, a ona jest wyższa gdzieś ze 30 cm.
Dobra, idę tam podlewać.
No.
I zaraz dokończę ten.
No, rabarbar spaliło. Był taki duży i słońce spaliło rabarbar. Spójrzcie widzowie, coś dzieje się z winogronem. Jak wiecie, co to jest, to piszcie, bo coś się dzieje z liśćmi. Patrz na górze co.
No. Pokaż też z tyłu, jak liście wyglądają.
No jak wyglądają?
No odwróć. One są takie chyba białe.
Białe jakieś się porobiły.
Nigdy to się nie robiło.
No nigdy tak nie mieliśmy. Fruziek? Fruzia?
Ruzia się boi wody, nie da się opryskać.
No, boi się wody.
Dobra, będziemy zbierać pomidory. I wyjeżdżamy do domu.
Jeszcze pomidorki tylko, nie?
Tak, wystarczy.
Na dzisiaj. To nie?
A?
Jezu, to słońce dobija normalnie. Tyle mamy pomidorów. Powiem wam, że są takie nabite, ciężkie, ciężkie nabite.
No pokaż jednego, o.
One dojrzeją mi w domu, bo tak to może się okazać, że nie będzie, jak przyjdę tu za 2-3 dni. A na parapecie one fajnie, te, które są już trochę czerwone, dojrzeją. Powiem wam, że tu jest takie z 5 kilo, podejrzewam. Ze 4-5 kilo, bo naprawdę są bardzo ciężkie. Dobra, zbieramy się do domku.
No, wracamy do domu. Jeszcze by porobił, ale no nie idzie za gorąco.
Nie idzie, słuchajcie, jest tak, tak gorąco, że nie daliśmy nawet rady całej działki skosić.
O.
Kawałeczek nam zostało i już powiedziałam, że no nie, no nie dam rady.
Może ja też kosiłem.
To już normalnie można dostać.
No. Zaraz powiedzą, że tylko ty kosisz. No.
<laughs>
Ale pomidory udane, piękne. Tfu, tfu.
Właśnie.
Tylko winogron choruje coś. Tamtego zjadły szpaki.
Chyba tak.
Chyba.
Ktoś go zjadł, to słuchajcie, powiemy tak, ktoś go zjadło.
Ktoś go zjadł.
Ktoś albo coś go zjadło.
Borówki też wszystkie krzaki puste. Truskawka ładnie się rozrosła, ta w cieniu.
Tak.
No.
I mieliśmy odpowiedzieć na pytanie. Jedna z was nam zadała. Co zrobić, żeby przeżyć ze sobą 33 lata? Jaki mamy na to patent, Bartek?
Jaki? Ja nie wiem.
Wszystko robić ze sobą razem.
Prócz ubikacji.
<laughs> Nie no, wiadomo. Ale jak najwięcej rzeczy robić razem.
Pozdrawiam też panią, która powiedziała, że Becia, jakie to brzydkie zdrobnienie. Co nie?
A, no i co z tego?
Nie każdemu się musi podobać.
Właśnie.
No i tak to jest, no 33 lata, no.
A tak. Trzeba sobie po pierwsze tak. Trzeba się czasami pokłócić. Bo bez tego by człowiek nie wytrzymał. My też się kłócimy. Tylko że my się kłócimy 10 minut.
Gdzie? Nawet nie.
No nawet nie, ale tak.
2 minuty, 3 i później się już.
I już jest wszystko.
Już normalnie wszystko jest zaraz.
Tak, już jest normalnie. Bo nie ma co właśnie takiej kłótni, takie rozpamiętywanie, jakieś ciche dni czy coś. Nie, u nas jest 10 minut kłótnia i tak jak Artek powiedział, nawet nie i koniec. Zamykamy temat, powiemy to, co mamy powiedzieć i koniec, nie ma rozpamiętywania jakichś głupich tych, bo to jest chyba najgorsze. No i bardzo dużo rzeczy robimy razem.
Na ryby, na grzyby.
Tak. Na działkę, tak jak ktoś powiedział, jak wy możecie wszędzie razem? No możemy, dlatego jesteśmy ze sobą 33 lata. 34, bo jeszcze rok byliśmy ze sobą przed ślubem. Także tak mi się zdaje. I nie patrzeć na to, że druga osoba jest idealna, bo nikt nie jest idealny i czasami takie jakieś drobne grzeszki trzeba sobie po prostu wybaczać.
Tak jest. Jak Becie wyrwałem, to była jeszcze małoletnia. 17 lat miała.
Ach, to mnie wyrwałeś, ty.
No. Podasz mi tylko i jest.
Tak. <laughs> Jeszcze by ci ktoś uwierzył w takie głupoty, co ty opowiadasz.
No. Weźmie, weźmie. Mówię, dobra, chodź.
<laughs> O, ludzie. Artek to ma bardzo bujną fantazję, mówię wam. Takie.
I nie strepiały, nie? A 30 lat w wojsku służył. I nie strepił się.
No. Ty jak użyjesz słowo, to...
No bo tak mówią na żołnierzy zawodowych. Mówili kiedyś. Teraz to ja nie wiem jak.
Ty jak coś wymyślisz, to...
Wymyślisz, wymyślisz.
Och. I prawdę mówiąc, powiem wam, że my żeśmy się dobrali, bo my praktycznie takie same potrawy lubimy. Co nie? Bardzo lubimy chodzić na grzyby.
Uważaj.
Bardzo lubimy chodzić na grzyby.
Mhm.
Bardzo, jak to się nazywa?
Ja mówiłem do niego, żeby uważał, nie do ciebie.
Aha.
No.
Bardzo lubimy nad wodę jeździć, co nie? Czy to nad rzekę, czy nad jezioro.
Tak jest. Normalnie nie widzieliśmy, słońce się świeci, nie widać, jak ktoś wchodzi.
Jedynie się czym różnimy, to ja czytam książki, ty nie czytasz.
Ja już się naczytałem w swoim życiu.
Więc ty ich w ogóle nie czytasz. I jeszcze, posłuchajcie, nawet filmy potrafimy lubić te same. Bardzo lubimy horrory i fantastykę, co nie?
No.
Horror, fantastyka i dobry historyczny film też.
Zobacz, jaki samochód jedzie.
Aha, ale ekstra piękny. Także to też lubimy. No nie, no dużo, dużo rzeczy po prostu. To co, tak żeśmy się jakoś dobrali, że... Albo wiecie co, albo może być też to, że ja bardzo wcześnie wyszłam za mąż, ja miałam 18 lat, a ty miałeś 21, co nie?
No, 22.
No. I słuchajcie, może dlatego, że żeśmy się po prostu razem tak jakby docierali, co nie?
No.
No bo jak już później człowiek ma 30 lat, czy ponad 30, to już ma swoje nawyki, już jeden ma nawyki, drugi ma swoje nawyki, już później ciężko jest, wiesz co, tak jakby się dograć, co nie? Bo już to już każdy ma jakieś inne nawyki.
No. Także będziemy się żegnać.
No, będziemy się żegnać.
Żegnamy się z wami, kochani. Miłego dnia wam życzymy. O. A i może wy jakąś macie jakąś receptę, jak tu długo ze sobą być.
I do pracy, rodacy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa pa.
Pa, pa.